Siema, z tej strony Sandal, to was w kolejnym odcinku. I jest to ten odcinek, na który większość z was długo czekała. Bo tak, już w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie 50 tysięcy pucharków w Brawl Stars. Na obecną chwilę mamy 49 500 pucharków, a jak chcecie wiedzieć, jak ja to wbiłem, odsyłam was na pierwszą część tego filmu, link w opisie. Ale dobra, przejdźmy już do wbijania. Pierwszą osobą, z którą wbijam 49 600 pucharków w BS-ie, jest Misiodominisio. Jest to mój ziomeczek od miniaturek i stwierdziłem, że z nim wbiję właśnie ten próg. Ale dobra, przejdźmy już do tej giereczki. Widzowie, dołączył do mnie Misiodominisio i wbijamy razem 49 600 pucharków. No i mam nadzieję, że uda się to za pierwszym razem. Zobaczymy. Jak wiecie, w poprzedniej części losowałem utrudnienia, ale tu będzie wyglądało to lekko inaczej. Jeśli chodzi o tą część, nie mam przygotowanych żadnych utrudnień, ale jest jeden mały haczyk. Muszę się wyrobić do 31 lipca z opublikowaniem tego filmu. I będzie to dla mnie wyzwanie. Dobra, odwróciłem się, jest 5 drużyn, mamy jednego cuba, przegrywam tą grę na 100%, nie ma szans, że Misiodominisio to wykieruje. I nie myliłem się, dostaliśmy totalnie na łeb. Zajmując trzecie miejsce. <sighs> Podejście numer 2. Zmieniłem zadymiarza na Spike'a i w sumie mam mieszane uczucia co do tej gry. I co do tego w ogóle filmu, ponieważ zapowiedziałem go na 31 lipca. Mało tego, mam totalnie mało czasu, mam dużo wyjazdów, czy też utrudnień. A więc może być naprawdę ciekawie. I mogłem dać sobie czas, ale powiedziałem, że wbiję te 50 tysięcy już w lipcu. A więc powiedziałem i dotrzymam słowa. Ale dobra, gramy dalej. I taki mieliśmy zamiar, po czym dostaliśmy tragicznie na łeb. I na tym się nasze wbijanie skończyło. Ale na drodze pojawił się kolejny problem. A mianowicie, że nie miałam już totalnie czasu. Szybko dobiłem to z Misiem Dominisiem. Niestety nie udało mi się tego nagrać. Ale dobiliśmy i przyszedł czas na kolejny etap. Witam w lobby z Pablo. Na razie idzie po mojej myśli plan. No i pierwsza gierka poszła nam bez żadnego oporu. Ale problemy zaczęły się troszeczkę później. Yo! Druga gierka ugrana! Co się dzieje? Było pięknie, brakowały nam dwie gierki i zgadnijcie, co się stało. Wygraliśmy kolejną gierkę. Dobra, laścik. Lecimy z tym, lecimy z tym, widzowie. Pasik na lewo poszedł, dobra, Pablo strzela. Yo, dobra, nawet nie musiałam używać ulta. Mamy 1-0. To kończymy, kończymy. Where opór. Nie, z tym Frankiem to jest powalone. Zepsułem. Nie, totalnie zepsułem. Dobra, mam piłę? Nie. Okej, dobra, mamy to, mamy to.
Tak jest, tak jest. Wbiliśmy 49 700 pucharków. Dobra, co się dzieje? Lecimy dalej z Pablo i kolejne puszki dobijemy z inną osobą. A tą osobą był Ashane. I totalnie szybko dobiliśmy te puszki na Franku i wydaje mi się, że będzie 25. Nie jestem pewny, ale mam nadzieję, że taka 25 siądzie. Myślałem, że pójdzie łatwo, ale z grami nie było tak ciekawie. Będzie, siądzie. Dobra, po dogrywce. Było ciężko, ale mamy tego wina, nie? Ale niestety zbyt często dostawaliśmy na łeb i przez to nie wbiliśmy totalnie nic przez długi czas. Okej, mamy to, mamy to. Kolejny win. Jest dobrze, wiem, że przegrywamy i wygrywamy i to nam nic nie daje, ale mamy to. I tu macie przyspieszoną godzinę naszego przegrywania. <laughs> Ale nie było tak źle, ponieważ od razu zabraliśmy się za wbijanie. I mieliśmy lasta. Pass the ball, pass the ball, ziomuś, i ulcik, i ulcik, i ulcik wpadł. Proszę Państwa. Mamy to, mamy to. I w tym momencie wbiliśmy 49 800 pucharków. 200 to go. Było już późno, ale po wbiciu 25 rangi na Franku stwierdziłem, że tak tego nie zostawię i graliśmy z Off Magiciem o 49 900. Jak na 25 rangę szło nam dosłownie świetnie. Dobra widzowie, przegrywamy to na 100%, idę już spać. Tak dobrze się poszedłem już spać i obudziłem się w kolejny dzień. Dobra, wbijamy 49 900 z Hymonem. Hymona możecie kojarzyć z moich niektórych filmów albo z jego kanału na YouTubie, na którym zebrał już ponad 14 tysięcy subskrypcji. Ale dobra, przejdźmy do niesamowitego wbijania. I tak szczerze, nie poszło nam najlepiej. I pewnie powiecie, że nie mogło wyglądać aż tak źle, ale <clears throat> skończyliśmy 20 puszek do tyłu. I co, myślicie, że się poddam? Odpowiedź była prosta. Tak. Sam wróciłem na ten poziom, zostawiając nam 7 punktów bycia. Zobaczymy, czy to się uda, bo tak szczerze, z tego jak nam szło wcześniej, gdzie przegraliśmy 30 tysięcy razy pod rząd, na szczęście na low puchach, to szczęście. To boję się o te wbijanie i zostawiłem tylko jedną gierę do wbicia z Hymonem, ale jeśli to się nie uda, to nie wiem, będzie naprawdę ciężko. I nie myliłem się. Ale za to jedną gierkę przynajmniej wygraliśmy i 10 puch. Nie, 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 nie. Ja tu będę siedział 3 godziny i wbijał 9 pucharków. Mam rage'a. Nie, dobra, dobra, dobra. Skupiam się i wbiję 18 pucharków. Wbiję 18 pucharków. Dwie giery. Nie, bo ja się serio nie wyrobię przed tym 31, nie? Serio się nie wyrobię przed 31. I tylko dwie giereczki, a pełno problemów. Damy radę, damy radę, dawaj Hymon. Ja w ciebie wierzę, grasz Frankiem, masz 9 klubów. Wygrasz to, ja wiem, ja dostanę na łeb. Dobra, 14 sekund. Top 2, zróbmy to top 2, dobra? Dawaj, dawaj, dawaj.
O. <sighs> Nie idzie najlepiej. Przyznam, że nie idzie najlepiej. Ale szybko nadrabialiśmy straty i wierzyliśmy w to, że wbijemy to już za chwilę. Okej, kolejne pierwsze miejsce. My to wbijamy. My się nie zatrzymujemy. My to wbijamy. 5 pucharków. Ej, to jest jakiś rekord chyba. I gdy myśleliśmy, że nic już nas nie zatrzyma, przegraliśmy. Pozdro, lobby. Ale szybko zajęliśmy drugie miejsce i brakowało nam tylko 3 pucharków. Co stanowiło totalny rekord i potrzebowaliśmy tylko jednego, drugiego miejsca. Ale my stwierdziliśmy, że lepiej zrobić pierwsze. Dobra, dobra, wbiłem to, nieważne, a nawet wygraliśmy, nawet wygraliśmy, nieważne, nieważne, nawet wygraliśmy, jest mega dobrze. Gadałem takie głupoty, że lepiej to wytnę, ale nareszcie udało nam się to wbić. I został nam ostatni cel, 50 tysięcy pucharków. Dobra, załatwione, Pablo klxmi i widzowie, nie zatrzymujemy się, my lecimy. I zaczęliśmy nasz road pierwszą piękną porażką, ale chcieliśmy szybko nabrać mocy i drugi mecz był winem. Dawaj. Okej, jest G, jest G, jest jak najbardziej G. Lecimy. Jest 1-1, jest ciężko, ale ja w siebie wierzę, wierzę w moje trio i wierzę w to, że w to wbijemy, nie? Hop. A, no to nieźle, kraina cienia, pozdro, pozdro. Dobra, coś się dzieje, coś się dzieje. Gale. Dobra, jest okej. I Pablo zakończa tą rozgrywkę pięknym golem. Dwie gierki, ja w to nie wierzę, widzowie. Dwie gierki, będę miał 50 tysięcy, to jest tak powalone, to jakby cały czas w to nie wierzę. Ale niestety z dwóch gierek szybko zrobiły się trzy z kolejną porażką. Zjechaliśmy o aż 40 pucharków w dół i graliśmy dalej. Dobra, dawaj, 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 Pablo. S, S. Szło nam naprawdę świetnie i wygraliśmy tą gierkę bez większego oporu. Jo, dobra, wina mamy. Ale nie tak ciekawe stało się z kolejną gierką, którą dostaliśmy na łeb. Minus 7, nie, nie wytrzymam, ja tego nie wbiję, jestem cały czas minus 36. Ale nie poddawaliśmy się. Myślisz, że się poddam, ziomuś? Jest 1-0. I graliśmy dzielnie, ale nic z tego nie wyszło. Nie no, poddaję się, widzowie, przysięgam. Na razie pół godziny na minus. Gigachat. Ale nie mogliśmy się poddać w takim momencie. I zaczęliśmy niesamowity tryhard, żeby to wygrać. W pierwszej gierce trafiłem trickshota. Co się stało? Jo!
Pierwszy taki trickshot w życiu. Nie wierzę w siebie. I Pablo dokończył ten mecz kolejnym. Nie tym razem trickshotem, ale... I przed nami było kolejne wyzwanie, czyli kolejna gierka. Ale poradziliśmy sobie świetnie. Dobra, już 1-0, we're opór, tak szczerze, nie? Ja wierzę, że to teraz wbijemy. Przegrywaliśmy, graliśmy, ale teraz to wbijamy. I to nawet nie było pytania, nie? Dobra. Dobra, Pablo, Pablo, dawaj. Miny. Jest problem. Ale dobra, jest 1-0, mamy minutę jeszcze. Oj, kieł zabija, ale Pablo. Strzelić tą. Ja nie mam pytań, nie mam pytań, Pablo kieruje. I tak doszliśmy do poziomu 25 pucharków. Po czym przegraliśmy. I to mocno. Ja wiem, że my przegrywamy i to wbijamy długo. Chciałem szybko to dobić i że nie mam czasu w życiu, ale ja się teraz nie poddaję, tak? Ja lecę do końca. No i kolejny mecz Klemi kierowała. Niesamowite. Dobra, Klemi kieruje w tym momencie. Jest mega G, jest mega G. Wbijamy to jeszcze, nie? Wbijamy to jeszcze, ja przysięgam. Dobra, kolejny win, kolejny win, kolejny win. Jest Essa. Wszystko szło świetnie, po czym dostaliśmy na łeb. Nie, nie, nie. Przykre, nie? Przysięgam, tak blisko. 23 puchy jeszcze. Ale na koniec Klemi trafiła do bramki i zostało nam tych puch tylko 15. Co znaczyło dwie ostatnie giery do wbicia 50 tysięcy pucharków w Brawl Stars. Dobra, weź zmień tą muzykę, bo już jest nudna. Dobra, ale nie na taką, dawaj to. Widzowie, w tym dosłownie dwa mecze nam zostały i dwa musimy wygrać, nie? To nie ma innej opcji. Już mamy połowę jednego meczu wygrane. 3 gole, jeszcze nie mam 50 tysięcy pucharków, nie? To jest powalone, nie? To jest, nie wiem. Wiem, że totalnie pewnie się to źle ogląda, ale <laughs> to jest powalone, te 50 tysięcy. Dobra, chyba wygraliśmy to w tym momencie, nie? <laughs> No, wygraliśmy to. No i S, tak. Laścik, laścik. Tylko że nas pewnie presja wykończy. Tak, i dobrze słyszeliście, został nam last. Ostatnia gierka, którą zobaczycie całą. Dobra, widzowie, ja się skupiam, wygrywamy to i tyle, tak? W ogóle nieźle mi idzie w tych meczach i mam gwiazdy gry często, a więc mega G, tak? Klemi i Pablo kierują, ale ja mam gwiazdy gry czasem, a więc to nie jest też tak, że ja to jestem, wiecie, pewnie jestem najsłabszy, ale bez przesady. Dobra, na boczek, do Pablo. Nie, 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 dobra, spokojnie, spokojnie, dobra, hop. Nie, Rico będzie Pablo. Dobra, i tak strzelił, i tak mamy pierwszy gol meczu o 50 tysięcy pucharków. Jeszcze tylko jeden gol, dobra. Uff, dawaj. Okej. Nie, cały czas w trzech. Dobra, jest okej. 2 na 2, 2 na 2. Morty coś próbuje. Ja nie umiem w niego trafić. Okej. Dobra.
Biorę piłę. Do klemi. Albo nie. Boczkiem przejdę. Nie, czemu ja nie wiedziałam, że tam jest Rico? Przecież to było takie oczywiste, nie? Ja przysięgam. No i mamy 1-1 w tym momencie. Jo, nie trafił! Co się w tym momencie odwala? Dobra, Amberka leży. Jesteśmy w trzech. Jesteśmy w trzech na jednego. Chyba. Albo na dwóch. Ale Pablo ma ulta, strzela i wbiliśmy 50 tysięcy pucharków w besie. Yo. Straszny stres, ale udało się. Mam 50 tysięcy? Pokażcie. 50 tysięcy? 50 tysięcy, 4 puchy. Ale widzowie, mamy 33 tysiące pucharków. Ale właśnie mam 36. Mamy 39 tysięcy pucharków. Widzowie, właśnie wbiłem 40 tysięcy na moje główne konto. Ale dosłownie minutę temu wbiłem te 44 tysiące. Dobra. Ale mamy to wbite tak idealnie 4700. Ale wbiliśmy 49 tysięcy pucharków. No i co się stało w tym momencie? I tak, wbiłem 50 tysięcy pucharków w Brawl Stars. I nie mam zamiaru się zatrzymywać. Mam pomysł robić live'y każdego dnia z wbijania i na przykład za miesiąc byśmy wbili 60 tysięcy. Co o tym myślicie? Możecie podzielić się waszym zdaniem w komentarzu. A ja powoli będę kończył ten odcinek, ale posłuchajcie jeszcze trochę moich reakcji. Nie, ja nie wierzę. Ja wolę 50 koła od 30, ja przysięgam. I mam legendarnego Stardropa. Mam legendarnego Stardropa. Dobra, wbiliśmy to. Dziękuję wszystkim za wsparcie, dziękuję za giereczki. Wszystkim. Tak totalnie już nie pamiętam, kto ze mną wbijał te wcześniejsze puchy. Po prostu wam dziękuję za te gierki, widzowie. Dziękuję wam za każdego suba, komentarza oraz lajka pod tym filmem. No i jeśli odcinek z wbijania 50 tysięcy pucharków wam się spodobał, nie zapomnijcie właśnie o łapce w górę, o subskrypcji na tym kanale i widzimy się już za kilka dni, albo parę nawet, nie wiem kiedy. Nie, nie, żartowałem. Jeszcze legendarny star drop. Przede mną jest legendarny star drop za 50 tysięcy pucharków. I bez przedłużania otwórzmy go sobie. 3, 2, 1. Nie. Nie wierzę.